Witam ponownie. Mamy drugiego maja. Kolejny dzień na budowie. Tak to na dzień dzisiejszy to wygląda. Walka z wykopem, z fundamentami. Tu nam się pojawiła woda, ale jeszcze trzeba będzie jakieś trzy cztery centymetry do dołu podrównać tutaj trochę bardziej na boki. Zrobiłem więcej otworów. Oczywiście się pojawia woda. Trochę takie głębsze, na osiemdziesiąt centymetrów, tutaj mniej. Tak jak widać. Tu mamy oczywiście glinę. Tutaj glina. Ile żeśmy dali radę, to żeśmy zrobili. Tutaj też się pojawia woda. Tutaj trochę gliny, kawałek z dwa metry, tam dalej piasek obsypuje się. Oczywiście, jak zwykle nie ma łatwo, ale zrobię, chyba dam e, kilka kołków z kantówki i deski po prostu dokręcę po jednej i po drugiej stronie, tam gdzie jest piach. I tak będzie chyba najrozsądniej to zrobić. Ten piasek jest bardzo sypki, typowo się nadaje do tynkowania. Taki drobny, że od kamienia w nim bardzo nie ma. I tego myślałem, że to uniknę, ale no niestety się nie udało. Życie. Dzisiaj byłem w sklepie, w hurtowni. Zakupiłem arota do przeprowadzenia i przewód elektryczny do przeprowadzenia stud- do, do studni prądu, gdyż tam będzie pompa głębinowa.
W hurtowni się dowiedziałem, że yy, najlepszy arot do tego, tam będzie na dwieście trzydzieści woltów. Najlepszy arot yy, wziąć z fotowoltaiki. On jest o dwadzieścia tam trzydzieści gro, gro, groszy yy, droższy od yy, zwykłego, a jest dużo trwalszy. Dobra, na razie to tyle. Będziemy walczyć dalej. To do usłyszenia, do zobaczenia. Witamy ponownie. No na dzisiejszy dzień to starczy tej roboty. Najpierw może z tej strony. Tutaj woda jak zwykle. Błoto się robiło. Jest na półtora metra, znaczy na me, pół metra wykopane. dziesięć centymetrów chudziaka. Mam takie pytanie do Was, budowlańców. Czy ten muł przed chudziakiem należało, myślę, że się zebrać, ściągnąć? Chyba raczej tak. Tak to wygląda. Tutaj jest, już jest sucho. Małe obsupki. Yy, bo się chodziło, to się ten, ale to się jeszcze wyciągnie. Tutaj mała poprawka. Musiałem dobić, bo się obsypuje ten piach. Zrobiłem w ten sposób. Dałem kawałek palika. Pójdzie chudziak. Myślę. Chudziak pójdzie dziesięć, dziesięć centymetrów. No osiem, dziesięć, pięć. I wtedy tu się obsypie ten piach. I myślę, że będzie trzymało. Yy, może tędy. Yy. Tutaj jest fajnie. To jest po tym drenażu. Tutaj tak samo ten drenaż. No tutaj to, też to samo musiałem zrobić. Tak samo. Już się zaczęło nawet obsypywać samo. Czym suchszy piach, to on się obsypuje. Zobaczymy czwartego, czy nie trzeba będzie jeszcze tutaj kawałek deski dołożyć. I tu. Tu się zaczęła pojawiać woda znowu.
Tak to wygląda. W tej glinie tutaj to było, kurde, masakra. To ta woda nachodzi. Ale tutaj już na tym gdzieniegdzie się tylko pojawia. Zobaczymy po za dwa dni. Rozchodzi mi się o te błoto. Myślę, że to trzeba zgarnąć, po prostu wywalić na zewnątrz i ile się da. I dopiero chudziaka lać. Pozaznaczać, ile tego chudziaka tam mniej więcej ma iść. Jeszcze wam pokażę co do tych otworów. Przed chwilą, jakieś pięć minut temu wypompowałem, wybrałem, kurde, małym pojemnikiem, ale cały czas nachodzi ta woda w tych otworach. Czwartego już był telefon, że przyjedzie elektryk zakład, zakładać doprowadzenie do garażu z, z mini koparką. To od razu to mi to zasypie. Tam zrobi, wywali mi na półtora metra, metr czterdzieści, półtora metra pod krąg, pod studnię. Tutaj. Żebym ja już się nie męczył, bo już mam, kurde, szczerze mówiąc, czasami dosyć. Tutaj jak widać woda jeszcze stoi po tym tym. Zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie się zachowywać później. Ta woda stoi to ona po tej płukance, yy, jak wiercili. Dodawali tej sody, czy co tam dodają? Sody mi się wydaje. I ona tak, ta soda tą ziemię tak uszczelnia z wodą. No dzisiaj około pięćset litrów wypompowana ta woda została.
Ale cóż, dobra. Powrót na działko, budowę tak zwaną. Dopiero od czwartego. Na dzisiejszy dzień. A jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Mianowicie ten piasek, nie wiem czy Wam pokazywałem, jest bardzo drobny. Typowy do tynkowania, ale tego piasku jest kupa, to myślę, że do... później wykorzystam go do środka. Z zewnątrz yy... i tak będzie szedł drenaż. Trzeba będzie jednak zrobić. Tutaj gdzieś pójdzie studnia chłonna z tej strony, a drenaż dookoła paskowy. Jest tu niedaleko firma, która się, się, się tym zajmuje. Kwestia jest zadzwonienia, dogadania, usłyszenia jakiej ce-, jaka cena. Raczej tutaj jeszcze desk, deskę będzie trzeba położyć do pewnego momentu, tam z półtora metra tej deski, ale to już czwartego. Na dzień dzisiejszy to koniec. No to dobra, to na tyle. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Subskrybujcie kanał. Łap, łapka w górę lub w dół. Komu się podoba, komu nie. Jakieś uwagi, spostrzeżenia i tym podobne. Do usłyszenia.